Siemano, siemano i z tej strony Mexicano i wracamy do Formuły 1, drugi sezon Grand Prix Bahrajnu.
No more testing, no more practice. This is the real deal. And it's make or break here in round one of this year's Formula One World Championship.
Na torze Sakhir, bodajże tak się nazywa, z nowym kierowcą w zespole, z Carlosem Sainzem i za chwilę będziecie mogli zobaczyć po kwalifikacjach, jak to wszystko wyglądało, czy nasz nowy kierowca w teamie spisał się jakoś.
Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36-mile circuit. 15 corners provide plenty of overtaking opportunities. It could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres. Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix.
Zobaczycie też, jakie roszady były zrobione w zespołach, w innych teamach i za chwilę to będziecie mogli sprawdzić.
A new season then, a clean slate where anything could happen. Anthony Davidson is with me today as we get another year of Formula One underway.
Nowe barwy bolidu, nowe nadzieje na to, że może lepiej pójdzie ten sezon dla zespołu, bo ja jako mistrz, <laughs> teraz właśnie mnie widać, no cóż, muszę zdobyć to mistrzostwo jeszcze raz, natomiast jako team, no niestety nie udało się i tak wyglądają pola startowe i przyjrzyjcie się teraz na te roszady, jakie były.
We're into those tense weekends before the first race then. Everyone's a little bit nervous about reliability. They have been running in the hot, turbulent wake of other cars in practice. They've not been pushing at 100% for long durations. Let's hope no one has to deal with any nasty surprises. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Martinez lines up on pole position and Lewis Hamilton completes the front row.
Oczywiście udało mi się zdobyć pole position i startujemy. Za mną jest Hamilton, a za Hamiltonem jest Bottas i Norris, potem Ricciardo i Perez, tu się nic nie zmieniło, Gasly i Vettel jest już, widzicie teraz różnicę.
Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Norris, Daniel Ricciardo and Perez, Gasly, Vettel, Verstappen and Kimi Raikkonen, Russell, Drugovich, Carlos Sainz and Ocon, Leclerc, they'll be starting further back after an earlier grid penalty, Tsunoda, Lance Stroll and Guan Yu Zhou, Latifi, Giovinazzi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin.
Pokażę wam je potem jeszcze na końcu. Kolejny jest Sainz, Ocon, Leclerc, Tsunoda. Gdzieś tam chyba się nawet pojawił właśnie Sainz od nas, nie? Czyli był tam chyba na 13 pozycji. Cholera jasna. Przegapiłem, no ale dobra, nagrywam to na żywo i na szybko.
That's it then, it's time to go racing.
Nie będzie tutaj powtórek, nie będzie pauzowania.
We head to trackside for today's race.
No i za chwilę przejdziemy do startu. Pierwszy start, Bahrajn, szybko strategia, oczywiście na dwa zjazdy, bo jak żeby inaczej.
What a great way to start the season. Pole position. Now let's take the win.
Będziemy się bronić przed Hamiltonem, odwiecznym naszym rywalem niestety. Tak to wszystko wychodzi, że nie można tej pary Hamilton i Bottas rozłączyć, ale może w przyszłym trzecim sezonie, o ile uda nam się go rozegrać, bo niedługo przecież wyjdzie F1 2023, więc zastanawiam się nad zakupem F1 2023, ale na razie skupmy się na tym sezonie. Tutaj zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Poprzednim razem w Bahrajnie chyba wygrałem, z tego co pamiętam, bez problemów. Dla mnie tor łatwy, bezproblemowy. No i zobaczymy, jak to się zacznie. Pierwszy start, drugi sezon, zielono-biały bolid i ruszyliśmy. Bardzo szybko tutaj też ruszył Hamilton i już na starcie próbował mnie przegonić, ale ja zamknąłem mu wjazd od zewnętrznej, no i tym sposobem udało mi się wybronić pole position w pierwszym wyścigu. Hamilton został się z tyłu. No i tak to, słuchajcie, już wyglądało.
Na pierwszym okrążeniu zmierzałem swobodnie do okrążenia numer 2. Okrążenie numer 7, nadal pierwszy i tutaj miałem zjazd do boksu. Hamilton 5 sekund za mną. Zjeżdżamy na siódmym, a właściwie na początku ósmego okrążenia zjeżdżamy do boksu. Za nami zjechali też chyba Leclerc i jeszcze ktoś. Za chwilę zobaczymy, jak to szybko przebiegało i na której pozycji wyjedziemy, bo to jest dość ważne, żeby wiedzieć, na której pozycji wjedziemy, i to będzie pozycja numer chyba 6, a przed nami nikt inny jak wspaniały Raikkonen, tym razem w innym bolidzie, nie w Alfa Romeo, ale bolidy się zmieniły, mentalność i waleczność Raikkonena niestety nie.
Go, go, go. We're doing one more stop today. One stop left in our strategy.
Ja często w tamtym sezonie z Raikkonenem walczyłem i tym razem znowu doszło do pojedynku między mną a Raikkonenem. Raikkonen w innym zespole, w innych barwach, ale i tak, i tak nieustępliwy i ja próbowałem tutaj go dogonić jak najszybciej, próbowałem go wyprzedzić. Niestety próby nie za bardzo udane, tutaj musiałem przyhamować ze względu na ten łuk, ale już przy ostrym zakręcie w lewo już znowu praktycznie siedziałem mu na ogonie. To jest ósme okrążenie. No i gonię tego Raikkonena jak tylko mogę. Ja wiedziałem, że niedługo będzie przed start metą, będzie długa, długa prosta zaraz za tym łukiem, który za chwilę będzie w prawo, więc chciałem być jak najbliżej Raikkonena, żeby jak na wyjściu z tego łuku właśnie teraz w tym miejscu zaatakować i to też uczyniłem. Zaatakowałem Raikkonena. Miałem lepsze opony, ale co widzicie, mój bolid jest za słaby i tu jeszcze jedna próba, tu jeszcze doszło do kontaktu. No i w sumie udało mi się wyprzedzić Raikkonena, dostałem ostrzeżenie za kolizję, ale wiem, że mój bolid jest słaby, więc wiem, na czym się skupić w tym sezonie.
Okay, watch the aggression, please. We don't want to lose places because of a penalty.
A przy okazji skoczyłem na pierwszą pozycję na 9. okrążeniu, ponieważ inni panowie też pozjeżdżali do boksu. I tak naprawdę za dużo się nie działo w tym wyścigu. Na 17. okrążenie Sergio Perez dobierał się do dupy Hamiltona i to bardzo, bardzo skutecznie, ale na tyle skutecznie, że <laughs> stracił moc w bolidzie. No i Sergio Perez ten debiut w nowym sezonie nie może zaliczyć do udanych. Tutaj okrążenie numer 20.
Drugi zjazd do boksu. Nikt nie mógł nam już tutaj raczej zaszkodzić. Jak widzicie, Hamilton miał 30 sekund straty za nami, więc tutaj wszystko przebiegało bardzo dobrze i bardzo sprawnie i ja naprawdę nie musiałem się tutaj spinać, ani też mechanicy tutaj w moim boksie.
Go, go now.
Wyjazd oczywiście przed Hamiltonem, oczywiście na pozycji numer 1, bez spiny, bez utraty pozycji.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Tak jak mówiłem, ten tor dla mnie bardzo, bardzo pasuje. No i ja to sprytnie wykorzystuję, nie oszukujmy się. Kolejne zdarzenie miało miejsce na okrążeniu, słuchajcie, za chwilę to będzie okrążenie numer 27, a bohaterem będzie nie kto inny jak pan Raikkonen, który tak szybko pruł do mety. Tu widzimy Sainz na 12 miejscu całkiem dobrze. Tak szybko pruł do mety, że też mu zabrakło mocy w bolidzie i ostatecznie zakończył wyścig. A właściwie jego nie zakończył, bo zabrakło mu półtorej okrążenia. My tutaj jeszcze go właśnie, naszego kolegę Raikkonena, będziemy mijać w strefie właśnie w tej chwili, w strefie żółtej. <laughs> On jeszcze sobie tam stał i przyglądał się, jak jedziemy po pierwsze, słuchajcie, zwycięstwo,
We have 2 laps of fuel remaining.
które no uważam, że się należało mi, ponieważ ja naprawdę dobrze jeżdżę i dobrze sobie radzę na tym torze. Tak jest, komplet punktów na drugim miejscu chyba Hamilton.
You've been great all weekend, thanks guys.
My się cieszymy z miejsca numer 1.
Great job. You've done everything we wanted today.
Także fajnie. A dla Was jeszcze tutaj dodam bonus, zanim pokażę wyniki Leclerc, kierowcą dnia. A dla Was bonus, jak wyglądał start <clears throat> z pozycji Carlosa Sainza. On trochę tutaj spóźnił i tu też widać, że jednak ten nasz bolid jest jednak za wolny. <laughs> Leclerc go wyprzedził. Kolega, były kolega z zespołu, tutaj ogromny tłok na pierwszym zakręcie w prawo. Tu jeszcze ktoś próbował podejść go po prawej stronie, wybronił się Sainz, no i jeszcze próbował atakować Leclerca, ale nie oszukujmy się, Leclerc tutaj widać na oponach, na softach, na najszybszych oponach, nieudany atak. No i tak wyglądał właśnie start Leclerca.
No i czas teraz na świętowanie zwycięstwa, słuchajcie, jesteśmy na pierwszym miejscu, nowy kombinezon, brody nie udało się zgolić, nie było stać na maszynki, jak widać za mną dwa Mercedesy, więc walka z Mercedesami będzie ogromna i będzie na pewno trudno i nie sądzę, że znowu, że tym razem uda mi się zdobyć Mistrzostwo Konstruktorów, a za chwilę przejdziemy do klasyfikacji generalnej po wyścigu i za chwilę zobaczycie też zmiany, jakie nastały.
The faces on our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium. A much-deserved victory and a brilliant performance from them all. Perez takes over the lead of the Drivers' Championship.
Mercedes się nie zmienił, McLaren też się nie zmienił, Red Bull też się nie zmienił, Ferrari Vettel wskoczył do Leclerca, w Alfa Tauri Drugovich i to jest niespodzianka, on przecież u mnie jeździł <laughs> i się załapał do Alfa Tauri i zajął 9.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick? Charles Leclerc showed exactly how to manage yourself out on the track today. He was almost flawless out there. Incredible stuff. Let's move on to the constructors. Mercedes moves to the top of the table. It's been an absolutely wild weekend of Formula One action.
punktowane miejsce.
I can't wait to see what's next.
Russell w Alfie Romeo. Także trochę tu zmian. Gasly nie pamiętam, czy był w Alpinie, czy nie. Sainz nasz na 12. Pozycję jedną do góry zyskał, bo startował z 13. Tsunoda w Aston Martinie. Tego też nie pamiętam, bo to te zespoły z tyłu stawki i ciężko mi przypomnieć wszystkie i wszystkie pamiętać, ale wy możecie sobie porównać, wy możecie sobie spojrzeć, jak to wyglądało w sezonie numer 1. Zmiany jest sporo. Postaram się tutaj wam szybciutko, jeszcze zaraz zejdziemy na dół, takie istotne zmiany wskazać, <clears throat> bo czasu będzie mało, bo zaraz mi się będzie kończył film. Więc z góry od razu wam dziękuję za oglądanie, bo jak zejdziemy na dół, bo już potem nie będę miał czasu wam dziękować. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za wsparcie. Stroll, jak widać, w Alfie Romeo i Zochu w Aston Martinie, Latifi w Williamsie, Giovinazzi też do Williamsie, Haas chyba został się bez zmian, Alfa Tauri, Kimi Raikkonen w Alfie Tauri, no i Perez, który nie dojechał, wiadomo, w Red Bullu. Takie to zmiany, więc ciekawie, ciekawie się to wszystko zapowiada. Czy zawodnicy będą się testować, zobaczymy, a ja wam dziękuję za oglądanie, udało mi się to nagrać, pozdrawiam was serdecznie, do następnego.